Przed paroma laty, bodaj to było 3 czy 4 nawet lata temu, napisałem piosenkę pod tytułem Narody, limeryki o narodach. <coughs> Był to zbiór krótkich wierszyków, zgodnie z tradycją angielską, w miarę możliwości bezsensownych, absurdalnych, dotyczących konfliktów międzynarodowych, narodowościowych na całym świecie. Od tych 4 lat co nieco się na świecie pozmieniało, w związku z tym postanowiłem uzupełnić ten utwór, ponieważ pierwsza część była dosyć długa, więc oprócz jednej czy dwóch zwrotek wprowadzających w nastrój nie będę jej powtarzał, tylko zaśpiewam aktualne limeryki o narodach. Jeszcze jedna uwaga. Padają tu dwa pojęcia, niepowszechnie chyba w Polsce znane, Xhosa i Zulus. To są nazwy dwóch plemion murzyńskich walczących między sobą w ramach walki z apartheidem w Republice Południowej Afryki. No i to tyle z wytłumaczeń. Resztę narodowości chyba powinniście znać chociażby z wiadomości dziennika telewizyjnego. Narody, część, ciąg dalszy. Był Anglik, co przyjaźń nawiązał z Hindusem z najczystszej sympatii, a nie pod przymusem. Do dzisiaj by trwała ta przyjaźń wspaniała, lecz Hindus nieświeży dał mu ser. Pretensje mieć trudno do tego Anglika, gdy druh w narodowej go dumie dotyka, więc wzgardził pariasem i przyjaźń swą z czasem położył u stóp Irlandczyka. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Bez tchu w herbaciarni, wypiwszy 5 herbat, Albańczyk zapałał sympatią do Serba, lecz Serb po śliwowicy Albańczykowi na zębach wypisał swój herbarz. Szczerbaty Albańczyk to pół Albańczyka, nie jeden polityk się na tym potyka, choć jęczy duch Tity, że zbędny polityk, gdzie trzeba dentysty praktyka. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Był inny Serb, który zwykł włazić na drzewo, skąd patrzeć z tęsknotą mógł na Sarajewo. Snajperską lunetą bośniackim kobietom posyłał miłosny swój zew on. Padały rażone poselstwem jak kaczki islamskie i ortodoksyjne bośniaczki, a świat wciąż wytykał, że miłość czetnika charakter ma nazbyt junacki. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody.
Ormianin pokochał smagłego Azera, swe serce jak dywan u stóp rozpościerał, aż najadł się strachu, bo żył w Karabachu, więc teraz nienawiść go zżera. Choć wierzył w Chrystusa, a Azer w proroka, obydwu jednako pochłonął apokaliptyczny wir szału, co dywan na całun zamienia co dnia w mgnieniu oka. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Po latach rozłąki znów jak Niemiec z Niemcem, Saksończyk z Bawarem się wzięli za ręce, a już słychać ansę, że chudną finanse w jedności skleconej na prędce. Jest rada na trwogi, ocalimy unifikację, gdy już nam nie grozi komunizm. Wskazali nam młodzi, jak trzeba się godzić. Wszystkiemu są winni Rumuni. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Hiszpański hidalgo Baskijkę całował, by więcej coś ich połączyło niż słowa. Nim całkiem się załgał, zdmuchnęła hidalga, namiętność jej zbyt wybuchowa. Ów wyczyn w Hiszpanii nie zyskał poklasku, nie będzie już odtąd litości dla Basków, bo teraz dopiero zrozumiał torero, by nie brać Baskijek bez kasku. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Raz do Osetyńca rzekł Gruzin, mój umiłowany, nie odchodź, bo ból zadasz tu mi, gdzie szumi nam morze błękitne w kolorze, choć czarne, jak mówią w Suchumi. Oseti syn na to gruzińskie gadanie już gotów na mapie poprawki krwią nanieść, rzekł, zrzecz się iluzji, nie będę żył w Gruzji, choć godzić znów chcą nas Rosjanie. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Wiódł Xhosa z Zulusem dysputy w niedzielę, przed którym z nich przyszłość świetlistsza się ściele. Rzekł Zulus, kolego, wierz w Buteleziego, rzekł Xhosa, to ty wierz w Mandele. Plemienną nienawiść dyskusja wywlekła i krew z czarnych torsów czerwona pociekła. W czym morał się znajdzie, że i w apartheidzie murzynów wciąż dola nielekka. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody.
Był Polak, co winem częstował Litwina, że wynikł stąd spór, pewnie wina to wina. Ścierały się srogo i orzeł i pogoń w wyzwiskach, panisko, bo ćwina. Quo vadis, zapytałby strony Winicjusz, Polaka z Litwinem nie łączy dziś nic już. Patriota naciera, bo Litwin się spiera, że wieszcz nasz się zwał Mickiewiczius. Narody, narody, do diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Ład nowy na świecie, różowi się zorzą. Narody, narody, narody się mnożą, że jeden po drugim za sprawę pokoju strącają kajdany, powstają do boju, nieprędko się chyba położą.